W dzisiejszym odcinku Seniorzy ze Śląska poznamy niezwykłego twórcę Muzeum Chleba, Szkoły i Ciekawostek w Radzionkowie, którego życiową dewizą jest „Zróbmy coś dla innych”. Od...
Przeżyłem wojnę, żyję, jem dobry chleb, dlatego właśnie postanowiłem coś zrobić. W końcu w życiu nigdy nie miałem ani dużego domu, ani nie byłem bogaty i na starość tego też nie potrzebuję. Dlatego wszystko to, co miałem, to, co zaoszczędziłem, włożyłem właśnie w to muzeum. A najbardziej włożyłem te moje serce tutaj w to muzeum. Dzień dobry. Serdecznie witam wszystkie dzieci w Muzeum Chleba.
Tata jest człowiekiem niezwykle opanowanym, spokojnym, aczkolwiek cechy, jakie ma, to na pewno stanowczość, wie, co zrobić, żeby osiągnąć określony cel. Pewnie też dlatego udało mu się zbudować to muzeum i muzeum funkcjonuje już tyle lat. Pewnie gdyby nie ta jego determinacja, w ogóle by już mogło w tym momencie nie istnieć.
Oglądniemy sobie jeszcze piękną bajkę, baladę o bochenku chleba.
Widzę w nim człowieka pełnego pozytywnej energii, którą stara się przekazać odwiedzającym muzeum. Gdyby mógł, pierwszy by przychodził i ostatni wychodził. Patrząc na niego widać, że jest to człowiek, który całkowicie poświęcił się swojej pasji. Jest to motor, który napędza całe jego życie.
Dzieci, idziemy tam, dzieci tam. Chodź. To nie wasze. A to wasze nie.
Tak, wszystko.
Też macie przedszkolaków?
Nie.
No. No.
Póki co tacie nie udało się wciągnąć mnie w swoje hobby z racji tego, że czas pracy poświęcam firmie, z której wywodzi się muzeum, która też w pewnym stopniu no, pomaga utrzymać muzeum, a tata skupia się w stu procentach na prowadzeniu muzeum.
Naciągamy, kładziemy dwie rączki i kulamy tak. Każda rzecz jest ciekawa, a ponieważ faktycznie nie jestem prawdziwym muzealnikiem, postanowiłem, te, że to muzeum musi być całkiem inne. To znaczy, to muzeum jest otwarte dla ludzi, że można wszystkiego dotknąć, można zobaczyć, można posłuchać i uczymy dzieci oglądania. Oryginalny Edison. Nikt wam tego nie puści nigdy. Popatrz na mnie.
Wszystkie znajdujące się w muzeum eksponaty tata sam znajduje, przynajmniej raz w miesiącu odwiedza antykwariaty, jeździ na giełdę staroci, która się odbywa w Bytomiu i dużo eksponatów właśnie stamtąd przywozi do muzeum.
To jest, to jest pralka bąbelkowa.
To są takie drewniane buty. Od nich pochodzi słowo sabotaż.
A czemu ta lokówka jest taka mała? Do wąsów ona była dla pana, do wąsów była. Wszyscy dokładnie wiedzą, że żadne muzeum nie jest w stanie się samo sfinansować. Wydawało mi się, że ludzie się włączą, że mi ktoś pomoże. Niestety, to jest olbrzymie muzeum, nie otrzymało jeszcze żadnego wsparcia nigdy. Szkoda troszeczkę. Tak jak tradycyjnie na Śląsku jest, po skończeniu szkół poszedłem do pracy, do kopalni na dół. Najpierw pracowałem w oddziale elektrycznym, potem byłem sztygarem, zajmowałem się maszynami. Minęło dziewięć lat, chcieli koniecznie, żebym poszedł na powierzchnię jako sztygar elektryczny, ale to mi niespecjalnie odpowiadało. W związku z tym zrezygnowałem, poszedłem budować budowlę socjalizmu. Kopalnia Rozbark, moja pierwsza praca. Zacząłem od Huty Kościuszko, Huty Częstochowy, potem żeśmy budowali Hutę Katowice kilka lat i te wszystkie obiekty uruchamialiśmy. Czy nie mógłby pan przekazać te okno do muzeum? Szkoda, żeby ono się tak zmarnowało.
Zaczynamy lekcję.
Tak to wyglądało do lat osiemdziesiątych.
Wszystkich proszę o ciszę.
W latach osiemdziesiątych naraz się okazało, weźcie sprawy w swoje ręce. I dlatego postanowiłem wziąć sprawy w swoje ręce. Mówię, no spróbujemy tej prywatnej inicjatywy. Wydzierżawiłem trzydzieści sześć metrów kwadratowych, potem się powiększało, powiększało, aż udało mi się z kredytu kupić cały magazyn, prawie tysiąc dwieście metrów. Śmialiśmy się, co w tym magazynie będziemy robić. I w tym momencie mówię, połowa wystarczy do handlu, a resztę poświęcimy na muzeum. Każdy się śmiał, mówi, no kto ci do muzeum przyjdzie? Jednak się zaciąłem, mówię, a jak będzie kiedyś jeden autobus w ciągu tygodnia, będę szczęśliwym człowiekiem, że coś ciekawego zrobiłem, że coś po sobie zostawię. No to musimy podzielić czterdzieści na film, albo trzydzieści do pieczenia. Rok dwutysięczny był rokiem milenijnym, to znaczy to był rok betlejemski, a Betlejem to znaczy dom chleba. Idealnie wszystko pasowało i udało nam się, że papież poświęcił nasz, nasz kamień węgielny i tak powstało muzeum, które w pierwszym roku przyjęło ilość osób nieprawdopodobną, czterdzieści cztery tysiące ludzi bez żadnej reklamy. I tak to się zaczęło. To muzeum się rozrastało, coraz to większe. Najpierw sobie trzeba ręce umyć, upiec, potem oprowadzamy, jest prelekcja i opowiadam. Naprawdę, mimo że mam już siedemdziesiąt dwa lata, z wielką przyjemnością opowiadam. Muzeum Chleba zostało zbudowane, aby wrócił szacunek do tego chleba, bo ludzie w Polsce szanowali ten chleb zawsze, przez setki lat.
Ręce na bok i trzymaj to ładnie. I tak, pokaż. O. I tak, tak właśnie wygląda to nasze muzeum. Zrobiliśmy piękną akcję o starzyku. Chcieliśmy, żeby ci, ci, którzy mają pięćdziesiąt lat, przyprowadzili swoich rodziców jeszcze, żeby pamiętali o nich. Oni im przecież coś dali. Ale okazało się, nie jestem z tej akcji zadowolony. Mimo że ogłoszenia były na całą gazetę, specjalnie robiłem dyżury, jednak nie pamiętamy o rodzicach.
Jeśli chodzi o przyszłość muzeum, to no na pewno nastąpi zmiana pokoleniowa. Postaram się być nie gorszym, nazwijmy to, kustoszem niż, niż tata. Oczywiście to wszystko wymaga czasu, doświadczenia, ale będę się starał.
Witam Państwa bardzo serdecznie, naszych klubowiczów, na naszym kolejnym spotkaniu w naszym kochanym Muzeum Chleba. Czy wy sobie wyobrażacie, że ja do, doliczyłam się teraz, że my tu już przychodzimy jedenaście lat. Jest moim absolwentem, chodził do szkoły, jak tylko się szkoła rozpoczęła, to było w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku, się okazuje, że przyjmowałam go do szkoły, bo byłam wtedy sekretarką. W każdym bądź razie dla mnie on jest nadzwyczajnym człowiekiem. Zawsze jego dewizą jest: zróbmy coś dla innych.
Dlaczego to robię? No dlaczego ja to robię?
Proszę dzieci, dzisiaj będziemy się uczyli wierszyka.
Człowiek całe życie pracuje i musi coś po sobie zostawić. Nie dość, że nauczy dzieci oglądać, ale zarazem chce sprawić radość ludziom starszym. Nie czuję się zmęczony. Moje życie jest właśnie w tym muzeum. I dopiero właściwie człowiek jak idzie do domu, to mówi, a co teraz z sobą zrobić? Tu jest taki ruch, taki gwar, tylu ludzi przychodzi i naraz ta, ta cisza. Nie cieszę się specjalnie tą ciszą. Ja to nie traktuję jako obowiązek, ja to traktuję jako wielką przyjemność.